Witajcie ludeczki, z tej strony SłaWieczny i zapraszam ponownie na kolejny materiał filmowy z moim udziałem i z udziałem mojego druida na temat gry Broken Ranks. Tym razem zmienimy troszkę content i zajmiemy się zleceniami, ponieważ musimy osiągnąć trzynasty poziom. Mamy za zadanie rozejrzeć się po okolicy, kontynuować pracę, by, by kontynuować pracę z Desmondem, wbić trzynasty poziom. A więc, aby to zrobić, tak jak wcześniej mówiłem, zajmiemy się teraz zleceniami. Pierwsze zlecenie, które już wcześniej Wam pokazywałem, na psioki od Simona, jest już teraz dla nas zbyt słabe, więc nie będzie nam dawało tyle doświadczenia i złota. Ale możemy wziąć kolejne zlecenie od chociażby Retu, który stoi tutaj na rynku w Trentis. Idziemy więc do Retu. Człowieki tu koldów nie szanują. Ciężkie życie. Może mógłbym poprawić twoją opinię o ludziach. Pomóc ci w czymś? Opinii nie zmienię, ale jak człowiek chce pomóc, to nawet mu zapłacę. Wściekają mnie niemiłosiernie zedy ze ścieżki obłąkanych. Zrób coś dla mnie, a jakiś pieniądz się dla ciebie znajdzie. Ruszasz? Jasne, już idę. Jest to zlecenie problem z zedami. Mamy dwie, dwa, po, dwa scenariusze. My w tym momencie dostaliśmy pierwszy scenariusz, czyli odnajdź siekierę. Musimy przebić się przez zedy, które są na ścieżce obłąkanych i dojść aż do siekiery, która leży na ziemi. A dokładniej, Retu nie przepada za zedami, które można spotkać na ścieżce obłąkanych. Ciągle sprawiają mu problemy. Wykonaj zadanie, które ci powierzył i wróć do niego po nagrodę. Podczas ostatniej wyprawy po opał Retu zgubił swoją siekierę. Znajdź ją i mu przynieś. A więc musimy iść do wąwozu obłąkanych w krainie wioska rybacka, czyli tam, gdzie nam strzałka pokazuje. Idziemy. Tak jak mówiłem, jest to jeden z dwóch dostępnych wariantów. A drugi wariant tego zlecenia jest na ubicie dziesięciu zedów. Akurat teraz jest to bardzo szybkie zlecenie, bo te grupki tu na początku nas nie atakują. Dopiero jak dojdziemy do połowy wąwozu, atakują nas zedy. Jak widzicie, na ziemi jest znacznik, gdzie leży siekiera, a blokuje go tylko jeden zed. Nie powinien nas zaatakować ten drugi, ale zobaczymy.
Tak, otrzymaliśmy siekierę, czyli znaleźliśmy, możemy ją oddać. Bardzo, bardzo szybkie zleconko, bo po prostu nam dobrze polosowało. Przeważnie, no, jeszcze się na chwilkę cofnę. Przeważnie jest tak, że jeżeli trzeba odnaleźć siekierę, to ta siekiera leży bliżej tamtego miejsca, w, głębiej w wąwozie. O, proszę. Wąwóz idzie aż tam daleko, a siekiera przeważnie znajduje się tutaj koło tego rozwalonego wozu i koło zwłok z mieczem. Gdzieś tutaj pod drzewkiem, a tu nie dość, że nam polosowało i siekiera była na samym początku wąwozu, to jeszcze blokował ją tylko jeden mobek. A więc bez przedłużania lecimy oddać zleconko. I jest to zlecenie na piąty poziom, więc to również nie da nam aż tyle doświadczenia i złota, ale po prostu chcę wam pokazać wszystkie zlecenia po kolei jak idą. Więc po prostu przyszedł czas na Zedy. I wracamy do Retu. Wykonałem zlecenie. Otrzymałem sto dziewięćdziesiąt siedem złota, pięćset siedemdziesiąt dziewięć doświadczenia. Więc jak widzicie, i tak jak przy zleceniu z psiokami, piętnaście minut musimy czekać na ko-, do wzięcia kolejnego zlecenia. Jest to tak zwany czas oczekiwania, czyli cooldown. Więc jak widzicie, bardzo szybkie i proste zleconko. Można je robić co piętnaście minut. Ziarnko do ziarnka i zbierze się kolejny poziom. I mamy zaliczone kolejne zlecenie również w eksploracji. To będzie tutaj. Problem z Zedami. Poziom piąty. I, i w sumie to by było na tyle. <laughs> Bardzo, bardzo krótki filmik, bardzo szybkie zlecenie, bo po prostu bardzo dobre losowanie. Dziękuję bardzo, ludeczki. Zapraszam na kolejny materiał filmowy, który nakręcę za chwilę i wrzucę też niedługo. Więc dziękuję za oglądanie tego krótkiego, edukacyjnego filmiku na temat zlecenia Problem z Zedami. Do zobaczenia, ludeczki.